Michał, o.
Już jestem.
O, Piotr, o.
Możesz trochę ten? O, dobra. <laughs> Ej! To czeka koło tego kota. To wygląda nieziemsko.
Bez kitu.
Okej. Kliknę, o. Teraz się wziął.
To miałby chyba szpital.
Wcześniej nie podziałał start. Halo. Strzałem tą bombę.
Nie, nic nie słyszałeś.
O nie, on tu idzie.
Już widzę to.
<laughs> Nieprawda. Ja nic nie widzę bez latarki.
O!
No ja... A, to Piotr, okej.
Aha!
Myślałem, że Michał takie szybkie rączki ma. Widziałem tą latarkę.
Nie widziałem. O, no.
Kici, kici.
O kurde, nie zrobiłem! Nie!
<laughs>
Nie! Nie! Nie!
Spokojnie, ja jestem medykiem. Jak to jest?
A nie, na przykład to jest jeden taniec. <laughs> Nowy. A, tak jesteś. Na A nie wejdę tam. Na A. Na A.
Dobra, to jeden na klaty.
A czekaj, tutaj nie jest wyjście?
Nie. Wyjście jest po drugiej stronie.
Tam.
No.
A zgaduję, że okłamujesz mnie. Ale sobie pójdę. Na tą drugą stronę. A nie chcesz karty czerwonej przypadkiem?
No już po co?
Nie wiem.
Jak ja już z Michałkiem wychodzę.
A tak myślałem.
<laughs>
Tak myślałem.
To jest Batman jako policjant, what?
No to jest ten posterunek, to jest z jedynki.
A.
A? <laughs>
Ej, bo to się trochę długo otwiera.
Wiem. Idę do ciebie. Ile masz cooldown?
50 sekund jeszcze.
Okej, dzięki za info.
Ale na radar czy na atak?
No tak. Chodź, Michał, chodź!
<laughs>
Dobra, ale gdzie? Aha, tutaj, okej.
Tutaj.
Nara. Papatki, Hubert.
Pa. O, dostałem coin nawet. Lol.
No, bo zrobiliśmy Michała.
Startuj, czemu nie startujesz?
<laughs>
Startuj. <laughs> What?
Czekaj, czekaj.
<laughs>
Okej. Okej, zrobiłem sobie screenshota.
Nie!
<laughs>
Miałeś startować.
Czekaj, bo tutaj chyba od razu można zobaczyć.
Wow.
Ta, już od razu można zobaczyć.
Ale wielka mapa. Bro, aż poza ekran mi wychodzi ta mapa.
Kabel.
Poza What?
Nie lubię tego dźwięku. Nie lubię tego dźwięku.
Ja...
<laughs>
Złapiesz mnie.
Myślisz?
Anakin. I have the high ground. Gdzie? No, Anakin! I have the high ground!
<laughs>
Może ja podziękuję?
O, czekaj, zmisowałem.
Lepiej dla mnie.
Co wy tam robicie? Gdzie ma?
Gdzie są toalety? Dobra, znalazłem.
No. A coś? Jedynka czy dwójka?
Co?
Co?
45.
O kurda.
No Mija, otwórz te drzwi. Otwórz te drzwi.
Nie mogę. Ty mnie zabijesz.
No otwórz te drzwi.
Poczekaj, poczekaj, daj mi chwilę. Chwilka, chwilka, jeszcze 5 sekund. O dobra, możemy kontynuować.
Cześć, dzień dobry.
Kogo zabiłem?
Nie.
A. No chciałem uciec.
Kurde. Nie mogę cię zrezować.
O, dzień dobry.
Dobra, uciekajmy.
Ja z tej strony Eleven. Dobra.
No tak, to Michał. Gdzie wy?
Nie wiem.
Nie tu. Bardzo nie tu. A.
Otwórz drzwi.
<laughs>
Nie otwieraj mu. On nie jest przyjazny.
Wiesz co?
Weź. Kurde.
Zrozumiecie?
Jej!
No a Michał go nie.
Dobra.
Daj mi 4 minutki.
No.
<gasps> Żyję! Znowu. Cześć, Hubert. Potrzebujemy baterii, ale ja tylko mówię, że potrzebny.
Cześć, to jest karta, to czekaj. Zgaszę światło, powiedzmy, że mnie nie widzisz. Panie kolego.
A myślałem, że uciekłeś, bo tak znikłeś u mnie.
<laughs> Chce pan może któryś z tych koszulek?
Pum. O, czekaj. Miał go. Proszę się wynosić stąd.
Okej. Nie go.
No.
<laughs>
No skubańcu!
O nie, zmisowałem.
Będziesz żył.
No.
Robię sztuczne oddychanie twojemu kolanu. Lecimy. O.
No co teraz?
Czekaj, wezmę wręcz.
<laughs> No co teraz?
Dobry pomysł. Teraz znowu klipujemy przez ciebie.
Poczekaj. O.
<laughs>
<laughs> Czemu te drzwi nie zadziałały?
Zadziałały, ale nie zdążyłeś.
Czekaj, bo jak już nie mogę zrezować, to...
Kurde.
Do widzenia.
Nie, nie możesz.
Nie. Jaja co robisz.
<laughs>
Nie.
O, dobrze, bateria.
Poczekaj. 10 sekund. 10 sekund, ja ci obiecuję, 10 sekund.
Okej, a to sobie powiem.
<laughs> To se powiem.
A memensy.
O, smacznego.
Czekaj, co jedzą wielki? MS-y, tak? Dobra.
A jakie MMS-y?
Zwyczajne.
To są małe orzechy w środku?
No.
Hmm. Ja najczęściej jadłem te ciasteczkowe.
Nie.
Nie, tutaj jest. Gdzie jest exit?
A to nie jest exit? Spisz na exit.
Czekaj. Mogę jakoś z tym coś, cokolwiek zrobić?
Nie.
Czy to się podnosi?
Czekaj, co?
Nie.
No chyba się pod... A nie? A.
Podnosi się?
A.
O. Fajnie.
A, okej.
<laughs>
<laughs>
O.
Co?
Rozumiem.
AWSD! Taka kombinacja AWSD.
A ta mapa ma taki fajny klimacik, ten śnieg.
A.
O, siema. Ała. Boli.
No oczywiście, że w beczce, a gdzie indziej? Dobra, zanim ty mnie dorwiesz, to mi się na spokojnie cooldown załaduje.
Are you sure?
Pretty sure.
No, no, no. Chodź tu, ty gagatku. Chodź tu.
Come on, man.
Chodź tu.
Come on.
Let's go. Yeah, that's what I'm talking about. Ale gdzie idziesz?
Do roboty.
O nie. Czemu ja cię słyszę? Hello there. <laughs> Oh. I know no one, I know no one. Zamknięte. O nie! O nie! Poczekaj, zamknę ci drzwi. O, dobra. No.
Wow.
Nie znajdziesz mnie.
<laughs>
<laughs> Ja myślałem, że ta...
Spłasza mnie,
Aha!
Spłasza mnie.
Gdzie ty jesteś?
O, tutaj może coś będzie. Okej. Okej. Guys? Guys? O, ale mnie cofnęło znowu, co jest? O. Panie proszę, czemu pan nic nie mówi? This is very scary, Larry. A, z tej strony Eleven. Where is Pionix? Wow, Dominik! Ej, no daj pory. O, dobra, dzięki. <laughs> Ciemno w tym kiblu. What? Huh? Huh? Da!
Lubię zabawę.
Widzę właśnie. O!
Nie ruszyłem się z miejsca.
Ważne.
No. Ta, się nie ruszyłem z miejsca.
Dzięki. Ale... Dobra, wiem o co chodzi, wiem o co chodzi. <laughs>
<laughs>
Miał. Jest kibel.
O, kable.
O, fajnie. Dzięki. Dobra, teraz gdzie ten keycard był potrzebny?
Na lewo. Nie, na te drugie lewo.
What do you mean te drugie lewo?
Tak, tak.
0% overload lecimy, nieważne, już jest 10.
Oj, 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 oj. O nie, ja mam minutę. O, okej. No i tutaj może będzie paliwo. O, jest paliwo, okej. Okej, let me cook. Yo, co jest? O! Yo.
Czekaj! Mogę łazić po suficie. Kot może łazić po suficie.
<laughs> Ma sens. Może no też łazi po suficie.
<laughs> To żegnam panów i pani i panów,
Okej, siema, dobranoc.
mężczyzn, kobiet.
<laughs> Ale to kogo ty mówisz? To nie filmik na YouTube. A, poczekaj, bo to jest filmik na YouTubie.
<laughs>
O. Zapomniałem. Dobra, to tak, pozdrawiam, do widzenia i dobranoc. Pozdro.
Dobranoc.
Zasubskrybujcie kanał Pionix, zostawcie <laughs> lajka.